Korzystając z możliwości, chciałem jednostronnie poinformować wszystkich, że sprawuję swoją władzę jako suweren samodzielnie, bez pośrednictwa żadnej innej organizacji, bez względu na nazwę tej korporacji czy organizacji. Ok, mam nadzieję, że to jest w miarę jasne i zrozumiałe. Nie potrzebuję żadnych usług, towarów, produktów, doradztwa i tak dalej korporacji znanej pod nazwą Państwo Polskie, na przykład Trzecia R P, albo R P, albo Rzeczpospolita, albo Polska, albo Polska Ludowa, albo Republic of Poland. Ok? Sprawuję swoją władzę samodzielnie, zgodnie z konstytucją, która określa te zasady, że można sprawować swoją władzę samodzielnie. Trzecia R P nie jest mi potrzebna, aby mnie reprezentować i jak widzę ostatnio od kilkunastu lat jakość doradztwa i produktów, i działań, i decyzji trzeciej R P jest kiepska. Po prostu kiepska, to znaczy nie wynająłbym korporacji pod nazwą Trzecia R P do jakiejkolwiek